Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z G cztery Skinsa, gdzie dzisiaj robimy opening na dziesięcioprocentówce i zwiększamy nasze szanse, bo ostatni odcinek otwieraliśmy skrzynkę, gdzie mieliśmy jeden procent na wydropienie kosy. Tutaj zdecydowanie jest więcej tych procent, no i wczoraj udało nam się wydropić jedną, a dzisiaj zobaczymy, jak będzie, ale zanim to, standardowo w tym odcinku do zgarnięcia macie tutaj takiego skinka, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez dwa O, gdzie dostajecie darmową skrzynkę na stronie oraz pięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a my zaczynajmy tutaj opening i powiem wam, że muszę się wam do czegoś przyznać. Nagrywam ten odcinek po raz drugi. Wydałem przed chwilą cztery tysiące dziewięćset złotych. Trafiliśmy z tej skrzynki dziewięć kos, ale jako że nie jestem u siebie w domu i podłączyłem mikrofon do laptopa, nie nagrał mi się dźwięk i muszę nagrywać po raz drugi ten odcinek niestety. I ja mam nadzieję, że będzie tak samo sz-, dawało tutaj te koski jak wcześniej. Naprawdę jestem wnerwiony, że, że tamtego odcinka niestety nie udało. O, jest pierwsza? Nie. Jestem wnerwiony, że niestety tamtego odcinka, no znaczy nagranie jest, no nagranie jest ogólnie, to wszystko uwiecznione jest. Cały materiał dziewięciominutowy, o, jest pierwsza kosa, tylko że taki minus, to że się nie nagrał dźwięk. No nie nagrał się dźwięk. No i jesteśmy skazani zrobić drugi raz ten challenge, no i miejmy nadzieję, że nam się powiedzie. Mamy zdecydowanie większy budżet niż wcześniej. Tylko pytanie jest, czy będzie nam tak samo często dawało kosy jak wcześniej? Bo tam mieliśmy seryjki, gdzie na trzy skrzynki potrafiło dać nawet po dwie kosy, chociaż teraz też nie jest źle, mamy dwie koseczki, tylko że tutaj potrzebujemy też te... O, jest kolejna. No właśnie, potrzebujemy też te mega droższe, bo... Bo... Bo za trzysta sześćdziesiąt sześć raczej nam tutaj nie zwróci, nie zwróci ten opening się. Kurczę pieczone, no niestety, no taki idealny odcinek, ja pierdzielę, jakiego ja mam pecha, nie? I jeszcze, jeszcze jakby tego było mało, nagrywałem wcześniej, zrobiłem bitwę i jeszcze bitwę wygrałem. A ja bitew nie wygrałem od, sie-, od siedmiu ostatnich bitew, wszystkie miałem przegrane. Dzisiaj również udało się wygrać na os-, od-, na tym odcinku, co nagrywałem wcześniej, bitwę. Nie wiem, może jak wrócę do domu i, i, i po prostu, po prostu chcecie, jak będziecie chcieli zobaczyć ten odcinek, to nie wiem, no. Ajajaj, fejdzik. Jak będziecie chcieli z-, zobaczyć ten odcinek, to nie wiem, może jakoś uda mi się Dograć tam dźwięk, ale jakby to miało wyglądać w sumie, jakbym tam dogry- dogrywał dźwięk, no. <laughs> Chyba że ją wstawię bez głosu, no i <laughs> będziecie oglądać bez głosu. Dam wam jakiegoś remiksa i będziecie normalnie tak se odcinek nagrywać bez głosu. Może i lepiej dla was, nie? Może wam się takie odcinki na moim kanale bez mojego głosu bardziej spodobają, możecie dać znać. Zawsze to <laughs> będzie jakaś odskocznia. Po prostu będę wam za- teraz do końca roku nagrywał sam ekran bez mojego głosu. No i może wyjdzie to dla kanału na plus. Bo ostatnio moje subskrypcje są ujemnie, ujemne niż dodatnie, <laughs> więc, więc może, może jakoś to lepiej zadziała. No i powiem wam, że tragedia, no tragedia, no nie, raczej nie damy rady zrobić tego, co zrobiliśmy wcześniej. dziewięć kos może uda nam się, czekajcie, w tym momencie chyba z cztery, ale na pewno nam się ten opening nie zwróci, no i to mnie boli, nie? I to mnie naprawdę boli. I nie wiem. I nie wiem szczerze. No jestem zawiedziony, jestem zawiedziony, jestem wnerwiony. Adiksonowi jak zwykle chuj w dupę. No patrzcie, i w ogóle teraz kos nie daje. Nie dość, że, nie dość, że mamy większą sumę, to jeszcze teraz nie daje kos. Ja pierdzielę. Jest kosa, dobra. Good knife. siedemset złotych. Błagam, dawaj jeszcze coś, dawaj, no daj jakieś lepsze seryjki na sam koniec, nie? Na sam koniec. Ciekawe, czy mogę wejść do ekwipunku i zobaczyć historię wydropionych, to bym wam przynajmniej pokazał. Nie, no nie, no tragedia. Po prostu tragedia. To jest po prostu tragedia. Cztery kosy w tym momencie? O, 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 dobra! Zaczynamy! Może jeszcze coś na koniec? Je, Jezu, proszę, czekajcie, aż mi się myszka rozłączyła. Co jest? Ja pierdzielę, ja nie wiem, tu jest jakiś jawny zamach dzisiaj robiony na Adiksona. Rozłączyła mi się myszka, podłączyłem ją, zaciął mi się całkowicie laptop, nie mogłem go włączyć przez trzydzieści minut, myślałem, że już się spalił. Odpiąłem myszkę, odpiąłem mikrofon i wtedy dopiero się odpalił. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, nie? Ale ja po prostu chcę dzisiaj nagrać już ten odcinek, bo to jest po prostu jakieś... Nie wiem, no, no zamach, no po prostu zamach. Ładnie tam dwie kostki, to chyba się, to chyba się nagrało. Na sam koniec dwie kostki nam wypadły, więc jeszcze jest szansa, że jakoś ten odcinek będzie wyglądać. Tylko żeby jeszcze właśnie jakieś tu kostki dwie wypadły, to naprawdę w miarę, w miarę, w miarę powiedzmy, że będę zadowolony. Chociaż i tak, no mogłoby być zdecydowanie lepiej, gdybym... A już nie będę o tym gadał, już nie będę o tym gadał, no ten pierwszy materiał jest tam na dysku. Jak chcecie, to mogę wam go wstawić bez głosu. O jest! Kolejna, dobra, tylko szkoda, że szara, ale no najważniejsze, że jakieś kostki tu jeszcze nam lecą, bo to są już ostatnie skrzyneczki, które tutaj otworzymy. No i powiem wam, że potem zrobimy jedną bitwę.
I postaramy się wygrać dwie bitwy pod rząd. Czy dzisiaj jest ten dzień? Już jedną mamy na- wygraną, czy uda nam się drugą wygrać? To już w ogóle będzie święto, nie? Tylko ja widzę, że ta nagrywka jest zdecydowanie bardziej pechowa. Ile tu kos nam wyleciało? Mamy kos. Uwaga, uwaga. Nie no, błagam, żeby mi się znowu laptop nie zaciął, nie? Najdroższe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ty, osiem kos! Ty, nie tak źle, tak szczerze. No ale jest minus, no ale jest minus niestety. Tylko tym minusem możemy tutaj zdziałać sporo. Zrobimy jedną bitwę lin i patrzcie to. To też nam się udało ostatnio. Znaczy, no przed chwilą nagrywałem. Bitwę wygrać. Wszystkie bitwy ostatnie, nie? Proszę. Dwie bitwy pod rząd. Niech to się wydarzy. I tak już dzisiaj jest pechowy dla mnie ten dzień. Wronek, wzywam cię. I niech dorzućmy tutaj jeszcze do Wronka dwie takie. Stwórz bitwę. Trzymajcie kciuka. Trzymajcie kciuka, zostawcie kciuka w górę. I co? Zapalim, wypijem, nie? Lecimy. Dwie sekundy. Wronek, Wronek, dawaj. Czadzik do nas dobił. Ja pierdzielę. No przynajmniej tutaj Wronek. Oj, Wronek zaczyna dobrze, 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 dobrze. Może jest nadzieja. Ładnie, ładnie. P dziewięćdziesiąt. Ale tutaj on tego pistoleta też taniego nie dostał w sumie. Oj, są kosę. Okej, no na razie wygrywamy. No na razie wygrywamy. Tylko teraz znowu droższa kosa. Chyba dalej przewagę mamy, tak szczerze powiedziawszy. Oj, teraz już chyba lipa. Teraz już chyba lipa, chociaż... Nie wiem, nie wiem. No teraz nie, teraz już nie wiem. Chyba wygrywamy. Chyba jeszcze minimalnie wygrywamy, ale teraz to już na pewno nie. Ja pierdzielę, no ile tych kos on trafił pod rząd? To jest przesada już leciuteńka, nie? Dwa wronki do końca, proszę, jeszcze jeden wronek, jakąś kosę jedną, jest! Dobra, to chyba jest win je- w tym momencie jeszcze. Nie wiem, nie wiem, chyba nie. A może? Kurwa, nie wiem. Ale teraz już chyba win, teraz chyba wygrywamy. Neksiuk, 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 dobrze, Neksiuk, dobrze! Chyba to mamy. No. Ja pierdzielę, na styk. I jest profit, dobra. Kończę, kończę, kończę ten odcinek. Dwie bitwy pod rząd, dwa razy nagrałem odcinek. Ładnie kostki wydropiły. Dziękuję ślicznie, że oglądacie ten, oglądacie ten odcinek. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Nara.